Witamy wszystkich serdecznie. Znajdujemy się w pracowni ceramicznej naszego Domu Kultury w Rybniku-Boguszowicach i w związku ze zbliżającym się świętem zakochanych mamy dla Was przygotowaną niespodziankę, którą wykonała w pocie czoła po nocach nasza cudowna instruktor pani Agnieszka Stuchlik i teraz właśnie opowie nam o tej niespodziance.
Słuchajcie, w tym naszym nowiutkim piecu, który śmiga jak błyskawica, znajdują się jeszcze cieplutkie serduszka, które są własnoręcznie, z duszą, z sercem lepione, wałkowane, słuchajcie, wypalane, szkliwione i czekają na wszystkich zakochanych bardziej lub mniej, ale na wszystkich, na wszystkich czekają.
Zapraszamy w takim razie do podarowania czegoś wyjątkowego, niebanalnego swojej drugiej połówce. A liczymy, że pomimo tych wszystkich obostrzeń, które są na dzień dzisiejszy, już niedługo każdy z Was będzie również mógł przyjść do naszego Domu Kultury i sam wykonać taki cudowny podarek. Dziękujemy.